A jak chcemy grzać wodę, mając off-grid, czy to z takim falownikiem, czy z takim, no to podłączamy sobie taki przekaźnik, tylko że coś musi nim sterować. No, to jest przekaźnik, podłączamy do niego grzałkę, a może nim sterować taki Solarix, on ma tutaj wejść, wyjść jedenaście, można sobie podłączyć pod któryś z wyjść. On widzi wszystkie dane z falownika, bo tu jest podłączony i falownik, i B M S, który tam jest. Widzi wszystkie dane z falownika, z magazynu. Zobaczcie, to jest porównanie z falownika, a to dane z magazynu, y, z tego, z Solarixa. Odświeżanie co kilka sekund. No i on sobie włącza tą grzałkę przy nadwyżce, bo zobaczcie, state of charge już jest pełny magazyn, już jest na sto procent naładowany i on sobie włączył grzałkę, to jest ten przekaźnik. Mało tego, tu są dwa bufory ciepła. Jeden już jest gorący i wtedy zaczyna drugi włą-, włącza. Tu jest układ, ten włącza układ mieszający między dwoma zbiornikami. Także jak mamy nadwyżkę energii, to ten najpierw naładuje stycznik, przekaźnik pierwszy bufor, a jak jest pierwszy bufor już nagrzany, to ten wymiesza wodę między nimi dwoma i nagrzeje jeszcze jeden bufor. Także zależy, ile tej nadprodukcji mamy, to ten Solarix to wszystko zrobi. Ustawiacie sobie to tutaj w takiej małej zakładce Energy i wszystko w zależności, czy magazyn ma powyżej dziewięćdziesiąt dziewięć procent, czy mniej. I wszystko można sobie tu ustawić. Bardzo proste. Plug and play.